W Miejskim Domu Kultury Batory odbył się koncert zespołu Around the Blues, którego nagranie można obejrzeć między innymi na stronie M D K u w serwisie Fecebook. Na scenie nie pojawiła się tym razem cała grupa muzyków, ponieważ wokalistce Joannie Kaniewskiej towarzyszyli tylko dwaj gitarzyści, Przemysław Kaniewski i Bronisław Lewandowski.
Nasi przyjaciele z M D K właśnie w Batorym zadzwonili do nas i poprosili nas, czy nie moglibyśmy zagrać, tak żeby po prostu chociaż trochę tego bluesa w ten, w ten dzisiejszy dzień było. No i oczywiście się zgodziliśmy, no bo już przecież lata jesteśmy związani tutaj z M D K-iem i, no i chcieliśmy zagrać po prostu.
Miejski Dom Kultury Batory to miejsce, w którym regularnie odbywają się bluesowe koncerty, dlatego przez lata gromadził w swoich murach rzesze fanów tej muzyki.
Dom Kultury Batory jakby zgromadził sobie takie liczne grono odbiorców bluesa przez kilkanaście lat, albo już nawet dłużej, bo ponad dwadzieścia lat temu zaczęły się koncerty w ramach festiwalu Bluestracje, Bluesy Live, później Lauba Pełna Bluesa, więc ta publiczność jakby jest czymś takim bliskim bardzo. To są nasi przyjaciele, często właśnie się spotykamy, nieraz się śmiejemy, że jakby co roku widzimy te same twarze, tam przebywają oczywiście młodzi ludzie, rodzice przychodzą z dziećmi, dzieci dorastają i znowu mamy kolejne pokolenie właśnie słuchaczy bluesa.
Muzycy zespołu Around the Blues, mimo trudnej sytuacji, w której ze względu na pandemię znalazła się większość artystów, pracują nad kolejnymi utworami, aby kiedy będzie to możliwe wrócić do koncertowania, prezentując nowy materiał.
Ponieważ nie, nie robiliśmy prób przez pół roku w ogóle z zespołem, bo jakoś tak, no najpierw nas pozamykali, wiadomo, tam marzec, kwiecień i tak dalej. <laughs> Potem wakacje, jakoś tak dopiero niedawno zaczęliśmy na nowo, na nowo próby, ale mamy już, można powiedzieć, dobre trzy zalążki, czy trzech utworów nowych, więc myślę, że po prostu spędzimy ten najbliższy czas na wymyślaniu nowego materiału tak naprawdę, bo szkoda czasu go i szkoda go marnować. A potem mam nadzieję, że to wszystko jakoś tak fajnie wybuchnie i <laughs> przynajmniej będzie można się z tym pokazać, z tym nowym materiałem.